osiemnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Masowa wysyłka robotników francuskich do Niemiec. Oczywiście pod patronatem Vichy. Francja przedstawia obecnie obraz nędzy i rozpaczy. Nikczemność kwitnie, donosicielstwo rozpętało się siłą żywiołu. Brak elementarnych wiadomości o historii, polityce i życiu innych narodów rzuca na pastwę pisanego i mówionego kłamstwa cały naród. Propaganda robi co może, aby rozbić trzeźwą myśl. A Vichy zawsze z France Eternal na ustach paskudzi historię tego kraju tak, jak żaden rząd dotychczasowy od Juliusza Cezara począwszy. W każdym wysługiwaniu się zwycięzcy istnieje jakaś granica. Choćby granica własnej godności. Ale Vichy, prasa francuska i cała ta klika robi to bez żadnych granic. Znajdują się ludzie pióra. Francuzi, którzy wywiązują się z poleceń Niemców z taką żarliwością i takim brakiem jakiejkolwiek godności własnej, którzy piszą i mówią tak, że w ogóle brak na to określenia. Jest to absolutna żarliwość w absolutnym znikczemnieniu. Są Francuzi, którzy rozumieją to, ale tych jest niewielu. Ogół przypatruje się temu obojętnie i uważa, że skoro on jest anti-Boche, to wystarczy i nie przejmuje się tym. Co z tego, że większość narodu jest istotnie antyniemiecka i antykolaboracyjna, gdy znajdują się w tym narodzie takie asy jak Laval lub Pétain. Każdy rząd jest do pewnego stopnia wyrazem narodu. Francji obecnej nie można identyfikować z tym, co się mówi i pisze oficjalnie. Ale nie można również oddzielać zupełnie tych dwóch rzeczy. Ciągle jeszcze znajdują się setki tych piesków okupacji, gotowych wypełnić polecenia niemieckie z większym samozaparciem i żarliwością, niż by to robili sami Niemcy. Gazety redagowane przez Francuzów przesadzają się w wypełnianiu poleceń propagandy. Łżą, odwracają fakty dziesięciokrotnie bardziej niż prasa niemiecka. Na tym tle Das Reich nabiera cech uczciwego pisma, a przecież Francuzi nie muszą. Nikt ich nie zmusza do tego, aby pisali więcej niż nakazuje Propagandenstaffel in Frankreich. Ale oni piszą, szczekają, służą na ogonie.